Zanim sobie rozpoczniemy, chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Discorda, którego premiera miała miejsce 22 czerwca. Na tym serwerze znajduje się cała nasza społeczność, cała moja społeczność, która cały czas się rozszerza. Bardzo serdecznie zapraszam Was, byście dołączyli do naszej rodziny i żebyście razem z nami mogli się komunikować, rozmawiać, grać i nie tylko. Równocześnie zapraszam Was bardzo serdecznie na kanał MarMag. Jest to nowy kanał, świeży kanał, który dopiero rozpoczyna swoją działalność. Chłopak ma bardzo ciekawy pomysł na kanał. Za niedługo pojawią się nowe serie, na przykład z gier. Bardzo serdecznie zapraszam, wbijajcie do niego. A my bez zbędnego przedłużania przenosimy się do Call of Duty. Witam Was w kolejnym odcinku serii Call of Duty World War II. Ja nazywam się MKurowski, a to jest 17 odcinek z tej serii. Dzisiaj czeka nas ofensywa w Ardenach. Tym razem będzie to pierwsza misja dowodzona przez sierżanta Pearsona, ponieważ w odcinku wcześniejszym zmarł pułkownik Turner. Szczerze, jak dla mnie obawiam się troszeczkę tych misji pod dowództwem Pearsona, bo jak sam na początku gry było wspomniane, że gdyby on się zerwał ze smyczy, to jest już po nas. I coś dla mnie w tym jest. Dobrze, oficjalnie nie zdobyliśmy tego wzgórza 493, wycofywaliśmy się z niego. A więc bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy.
6 tygodni temu zginął Turner, a mnie awansowali. Jest gwiazdka. My okopujemy się w lesie ardeńskim w Belgii. Jest tak zimno, że aż jaja bolą. Walka na mrozie to piekło.
No, nawet jesteśmy w Belgii, no widzicie jak nawet jak nas cofnęli. Druga sprawa też jest Boże Narodzenie, 25 grudnia. Dobrze, rozpoczynamy.
Turner o nas dbał. Był dla nas jak ojciec.
No, dokładnie.
Paul, bracie, chciałem powrócić jako bohater. Teraz, gdy dowodzi Pearson, mogę w ogóle nie wrócić. Wesołych świąt, Turner.
O, i Turner. Pearson wyświęcił prostego wsioka. Co mi na to powiesz?
Pewnie, że wciąż pierdolisz jak poparzone jelo.
Nie czas na to.
Za Turnera.
Za Turnera.
Za Turnera! Co za cholerny fuksiarz!
Ten się schlał, tak?
Zawsze pierwszy co? Gapcie się na mnie tak dalej. Moc truchleje, bawcie się dziś ile wlezie, bo jutro jak zajedzie konwój, to wy nadstawicie karku na pierwszej linii. A Turner was nie ochroni! Zluzuj.
Masakra.
Jesteś plutonowym. Sam zobaczysz, jaki to jest kurwa luz. Dalej. No postaw mi się, dawaj. Tak, myślałem.
Co ma?
Służyłem z Turnerem 6 lat.
Co ma pakę na głowie?
6. Wesołych kurwa świąt.
Coś musiało być na rzeczy pomiędzy nimi.
Mamy konwój i musimy dopilnować, żeby bezpiecznie dotarł do Renu. Teraz musimy tylko przetrwać ten ziąb i Pearsona.
No, zaczynamy.
Ty, Prymus, niezłe buty.
Belgię.
Jak nowe.
Ta. Gwizdnął jej jakiemuś rezerwiście. Biedny dzieciak zamarzł.
Gdyby Pearson nie skopił rekwizycji, nie musielibyśmy łazić na szaber.
Nie szkodzi. Miały się w trumnie zmarnować?
Gdzie się podział prosty farmer?
Jak go spotkasz, daj mi znać.
Białe święta, co chłopaki?
O tak. Bogiego wała miałbym teraz grzać się przy kominku z moją śliczną, kiedy mogę odmrażać sobie dupsko w głuszy razem z wami, Jło.
O, w dupę idzie. Ach, a Jelo, biegiem do KM-u!
Tak, sierżancie.
Sierżancie, mamy jeszcze jakieś płaszcze lub koce?
Babcia ci wydzie. Schron po prawej grzali całą noc. Bierz amunicję, zaniesiesz im ją.
Przecież to zapas dla Jelo. Co z nim?
No, będzie jazda. Ja już to widzę. To czuję całym sobą. Jeszcze skrzynię z amunicją. Aha, i Turnera nie ma i też nikt nie nosi nabojów.
Kradnę się mila od Hitlera.
Wiecie, gdzie ja to miałem? Dokładnie.
Jak tam, Daniel?
Jak dla mnie to będzie masakra.
Co porabiasz w naszych skromnych progach?
Gwiazdka przyszła wcześniej, dzieciaki.
Patrzcie państwo, prawdziwy święty Mikołaj.
Dawaj paczki pod choinkę.
No to dobra, nawet gdzieś to mogę postawić tu.
Co dla nas masz? Czekoladę? Ciepłe skarpety?
Skopy, tam za wzniesieniem, na 12!
Gdzie?
Broń mi się zacięła! Daniels, załatw ich!
Broń gotowa! Ognia! To koniec? Wypatrujcie wroga!
Davis, co to kurwa miało być?
To Davis też tu jest?
Tam jest kolejny!
Dobra robota, Daniels. Szwab mógł donieść o nas kolegom.
Jakim cudem przeleźli pod naszym nosem?
Lepiej leć do namiotu dowództwa.
Zgłoś się do Pearsona. O nie, ja tu, nie, serio. Dawaj, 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 dawaj. Więc pistolet, aha, nie mam pistolecika, M1 mam, super. Gdzie jest Pearson? Gazu, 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 gazu. Są takie serie biegania, ja ich nie lubię. A jelo.
O, staruszku. Nie uwierzysz, jak chyca. To Howard.
Miło mi pana poznać.
Przepraszam, nie spodziewałem się.
Że będzie pan pracował z takim profesjonalistą.
Howard był w kompanii, która zajęła pasmo wzgórz. I wiesz, że dają im walczyć.
O tak. Nie pozwalają nam ginąć. Słuchajcie, kiedy przybędzie konwój, szwaby rozpętają nam piekło.
Góra nie da posiłków?
My jesteśmy posiłkami.
A może wezwać wsparcie z powietrza?
Patrzcie państwo. Daniels przypomniał sobie, że jest plutonowcem.
Radiostacja już działa!
Konwój zajechał! Mają amunicję!
No.
Bierzcie ile się da!
Teraz musimy tylko dostarczyć tych łobuzów nad Ren.
I modlić się, żeby zostawili jakieś mosty.
Dobrze, gdzie tu jest amunicja? Bym sobie zapełnił, nie powiem.
Ocalił nas pan poruczniku.
Zus! Jestem tuż za tobą!
No co jest? Nie mogę przeskoczyć. Centralnie na minę. Jeszcze raz.
Konwój zajechał! Mają amunicję! Bierzcie ile się...
Teraz musimy tylko dostarczyć tych łobuzów nad Ren.
I modlić się, żeby zostawili jakieś mosty.
Ocalił nas pan porucznik.
Zus! Jestem tuż za tobą!
Dawaj, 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 dawaj. A. Nie wychylam się przecież.
Chyba skończyli. Jesteś cały?
Chyba tak. Przerzedzają obronę przed atakiem.
Musimy dołączyć do Pearsona.
Przegrupowanie!
Gdzie ten Pearson jest? No tu.
Czołgi przebiły się przez naszą obronę i jadą tu!
W byłym sztabie polowym jest radio! Osłaniajcie mnie, gdy będę to naprawiał! Tam roi się od wrogów!
Hej, jesteś plutonowym, to zachowuj się jak plutonowy!
Chyba nie liczysz, że będziemy za niego nastawiać karku.
Odwaga rodem z Queens, co nie?
Co ty nie powiesz?
Hej! Byłem podoficerem! Oddałem pagony, żeby tu być! Musimy iść! Już!
Prowadź!
Świat stanął na głowie.
Złamiesz rozkaz, to złamię ci nos.
Hej, wykonać polecenie!
Jeśli Howard zginie, to już po nas!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Red, idziemy, zaraz zrobi się gorąco!
Dawaj, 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 dawaj.
Piechota, wyłażą z lasu!
Biegiem do radia!
Wrogowie przy linii drzew! Daniel, pomóż mi z tym radiem!
Gdzie to, gdzie, czekaj, już.
Jest! Rozpiżdżone, nie działa!
To zajmie trochę czasu! Powstrzymajcie tamtych!
Znalazł się ekspert!
Chrońcie Howarda! Uwaga za drzewami! Skopy idą!
Kryjcie mnie!
Kurwa! Kurwa! Mają następne widelco! Chrońcie Howarda! Otoczyli nas!
No przodu, przodu.
Daniel, trzymaj ich z dala!
Czekaj, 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 bo w ogóle nie mam...
Howard, szybciej się nie da!
O.
Nice! Strzelają do mnie!
Skąd niby?
Idą od strony lasu! Gotowa apteczka dla ciebie!
Prawie gotowy! Dobra, naprawiłem! Wezmij wsparcie lotnicze!
Leci granat!
Daniel, dzwoń do sztabu! Wrogowie przy linii drzew!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mam dla ciebie apteczkę!
Rover Joe! Rover Joe! Tu Dogwood White 5! Przyślijcie bezpośrednie wsparcie lotnicze! Odbiór!
To będziemy latać, tak?
Przyjąłem Dagwood White 5. Siły bliskiego wsparcia wspierają już ciężkie bombowce. Czas przylotu nieznany. Odbiór. 509 tu dowództwo. Mamy awaryjną prośbę o bliskie wsparcie z powietrza. Zbierzcie eskadrę, jak już osiągniecie podstawowy cel.
Zrozumiano. Zmienimy plan lotu, jak tylko bombowce będą bezpieczne. Zmiana kursu zakończona. 3 minuty do osiągnięcia celu.
No okej.
Przed nami ogień przeciwlotniczy.
Manewry wymijające. Unikam ostrzału.
No pięknie to wygląda.
Trzymać szereg, trzymajcie się blisko dwór.
Odwrócić celowanie? Nie. Sorry, <laughs> bo tak wyskoczyło, pierwszy raz widzę.
Lecimy za szpicę eskadry.
O, wolniej, wolniej, wolniej. <laughs> Się rozpędziłem.
Chyba ogień baterii zelża.
Miejcie oczy szeroko otwarte. Bandyci na godzinie drugiej!
Widzę ich, widzę! Trzymajcie ich z dala od bombowców.
No, widzę.
Rozproszyć szyk.
Kolejna banda na dziewiątej na pełnej prędkości!
A gdzie się strzela? Okej.
Ej, masz sława na ogonie!
Aha, dobra. Teraz <laughs> pierwszy raz steruję, nic nie wiem. Albo nie będę do naszego strzelać.
Świetna robota! Skop to bardzo sobie pogrywał.
Dostaliśmy! Dostaliśmy!
O kurde, ale bym się wpakował w niego. Ja pierniczę.
Gdzie on jest? Gdzie on się podział?
Trafienie! Lewy silnik zgasł!
Przełóżcie się, chłopaki, tracimy zbyt dużo masy! Wiewaj stąd łeb! Skop się podziurawi!
Dawaj, dawaj, szybciej, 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 szybciej. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, jeszcze dwa.
Spadamy! Powtarzam, spadamy!
Straciliśmy kolejnego. Wróg jest tuż za tobą!
Lewy statek silnik reaguje! Tracimy wysokość!
Wróg się dla ciebie.
Dobra.
Poszło zbyt łatwo. Uwaga, mamy więcej ognia w ziemi. Chyba się pośpieszyłem.
Oberwaliśmy! Żaden system nie działa! Mayday! Mayday! Mayday!
Dobra, ale to z ziemi strzelają, to jest...
Dostaliśmy!
Nic nie możemy zrobić tak naprawdę.
Dostaliśmy!
Niebo czyste.
10 mil do celu.
Dobra. Słuchajcie, minęło 15 minut, więc sobie w tym miejscu musimy zakończyć nasz odcinek, dlatego ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Yo.